Witam Was serdecznie w sobotni poranek na pogorzelickim deptaku. Nie ma nikogo, żywej duszy. Wczoraj wieczorem, jak wracaliśmy z Dziwnowa, padało. Na fuksie żeśmy wrócili, a dzisiaj miało od rana do nocy padać. Miało non stop padać, non stop lać. Nagle wstaję rano, patrzę na pogodę, ma padać od dwunastej. No to co? Szybka pobudka, szybka kawa i trzeba ruszyć w nowe miejsce. Mrzeżyno, Rega. Zobaczymy, czy tam jest pięknie. Wszyscy mówią, że jest pięknie. Jeżeli po, nie wiem, dwóch, trzech godzinach federowania okaże się, że jest tam totalna lipa z rybami jakimikolwiek, chciałbym złapać leszczyka, płotkę, to zmienimy miejsce, jeżeli warunki pogodowe pozwolą, a na razie lecimy, bo szkoda czasu. Nara. Zobaczcie, to jest często, tak samo w Dziwnowie, nie w Dziwnowie, tereny prywatne ogrodzą sobie płotem. Nie wiem, czy to jest do końca legalne i nie ma dojścia do rzeki. Tam jest ten most, przez który jechaliśmy. Panowie siedzieli tutaj blisko dosyć. Właśnie wychodzą i nałapali leszczy, płoci. Nawet widziałem takiego leszcza około dwóch kilo. Fajne płocie, więc coś się tu działo, ale rzucali praktycznie na regę, na sam środek. Z samego środka mówi, że się spławiały ryby na koszyczek, więc chyba sobie tutaj siądę. Ale przejdziemy się jeszcze do samego końca. Tam jest parking już płatny i tam jest morze. Poza sezonem można, z tego co wiem, podjechać autem pod samą, można powiedzieć, wodę z tamtej strony przy morzu. No ale teraz trzeba po prostu płacić. Biegłem aż z samego końca portu, więc się zmachałem po auto. Wjeżdżamy, zapłacę te cztery złote za godzinę, nie będę żulem. No takie widoki, takie miejscówki, jest płatna toaleta na miejscu. Wszystko jest, więc jest jakieś chyba tam później otworzą jedzenie, więc spoko, mało ludzi. Rozmawiałem z siedmioma wędkarzami lokalsami. Jedni nic nie złapali, drudzy jakiegoś tam jazgara, a trzeci mówią, że na koszyk, na koszyk na federa się dzieje. Są leszczyki, są płotki. Zobaczymy, tyle, że jest wysoko, mam nadzieję, że mi podbieraka starczy. A ja będę łowić tutaj. A tu sobie można było zaparkować. No baja, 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 baja. Pierwszy raz chyba wykorzystam całą długość sznurka. Albo mniej więcej całą długość, nie wiem.
Dobra, czas zrobić zanętę, a później będziemy się rozkładać. Zobaczcie, tam stoją różne kampery. Tutaj można się normalnie podłączyć i co fajne, jest nawet woda. O, to mnie martwi. A tak to już było pięknie. O Jezunio. Ale to wie pan, jak się jedzie piąta rano, to nie trzeba. Pierwszy rzut. Ale, o, już było trącenie, już było branie. Po trzydziestu minutach w końcu rybka, bo mam haczyk numer czternaście. Takie delikatne brania. Nie siadłem tam z trzystu, no pięćset metrów dalej, gdzie ci panowie nałowili tych ryb, ponieważ chciałem sobie zrobić wyzwanie i siąść na innym miejscu, a nie siąść po prostu po nich i najprawdopodobniej natrzepać. Wiecie, że ja jestem trochę inny niż wszyscy. Tą rybkę złowiłem na dwie pinki, jednego białego. Tu mam ten sam zestaw cały czas, czyli żółtego Champion Feeda, tego leszczowego z Wonder Blackiem i trochę gliny rozpraszającej. Koszyk opada, taki czterdziestogramowy bulecik, osiem sekund. Ok, już zaczęło mi się tu podobać. Zameldowały się i przyszły. Teraz taka płoteczka. Świetne łowienie, fajne, tak jak ja lubię. Idealnie w tym miejscu, gdzie łowię. A, on tu zawraca. A ja myślałem, że mi tu wpłynie w łowisko. No i zaczęło nam padać dosyć mocno. Złowiłem kilka płotek, jednego leszcza, leszczyka można powiedzieć. Brania są co rzut. Co rzut po prostu są brania, ale to są małe ryby. Musiałbym założyć haczyk numer dwadzieścia, odławiałbym je w tempo, ale mam tu czternastkę. Nie chcę tych małych ryb. Chciałem troszeczkę coś większego. Myślałem, żeby też bliżej tutaj popróbować połowić. No ale trzymam się mniej więcej jednej trzeciej tego, można powiedzieć, już kanału, prawie że w połowie łowię. Więc zobaczymy, czy przejdzie ten deszcz, czy nie przejdzie, bo jeżeli nie, to będę się po prostu zwijać. Więc naprawdę, mimo że pada, jest cudownie. Pada, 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 a ja założyłem kurtkę. Chciałem się już zwijać w sumie, ale mówię, dobra, jeszcze raz rzucę, bo jest spoko leszczyk. Czas nadmorskiej przygody dobiega końca.
No niestety, wszystko co dobre szybko się kończy. Dzisiejsze łowienie powiedział pozytywne. Dwa spoko leszczyki, kilka płotek, bardzo drobnych, dużo brań, takich naprawdę, o teraz obskubany robak, bardzo dużo takich trąceń malutkich. No tam rozmawiałem wcześniej, tak jak wspomniałem, z panami, siedzieli od szóstej rano chyba gdzieś tam do dziewiątej, dziesiątej. Mieli takiego leszcza z dwa i pół kilo i takie leszcze, mniej więcej leszczyki, takie co ja połowiłem, kilka tam płotek. Siedzie-, siedzieli w dwójkę. Dzisiaj o dziwo najlepiej się sprawdza jeden biały robak i dwie malutkie czerwone pinki. Jeżeli założę trzy na przykład białe robaki, w ogóle nie ma reakcji. To jest ciekawe. Dużo takich płotek w okolicach też, nie wiem, dziesięciu do dwunastu centymetrów. Chyba jedną, tą pierwszą, co wam pokazałem, to, to takie były, takie były największe, większych nie było. Dużo przychodziło turystów, dużo przychodziło, znaczy dużo, no jak na taką pogodę. I rozmawiałem, i byli ludzie nawet z Wrocławia i byli tutejsi, no mówili, że tutaj jak wchodzi okoń, to nawet się biją po prostu o stanowiska, biją się o miejsca, jak wchodzi okoń, a wchodzi taki kilogramowy i pan tutaj właśnie przyjechał specjalnie z Wrocławia, bo już rok temu przynajmniej w tym okresie czasu ten okoń po prostu się pojawiał. Głównie tu je łowili na, na spinning, a tutaj jest chyba tak, że do piętnastego września wolno na spinning, a po piętnastego września zostają nam tylko rosówki, czerwone robaki. Więc dzisiejsze łowienie fajne, aczkolwiek no jakbym tutaj tak przyjechał, to jakbym wiedział, że nie będzie padać, a wszystkie prognozy pokazywały, że będzie padać. Rano sobie wstałem o tej siódmej i zauważyłem, że po prostu świeci słońce i nagle wszystko się pozmieniało. Lekka ulewa nas tutaj teraz przed chwilą złapała, ale ona potrwała ile? dziesięć minut, zdążyłem założyć kurtkę, dziesięć minut przeszła ta ulewa i wyszło znowu słońce, przebija się przynajmniej i znowu zrobiło się parno. O, już mam takie trącenia drobnicy, ale na haczyku czternaście ona sobie zbytnio nie radzi, mm, więc to są jakieś tam pięć, mi się wydaje ośmiocentymetrowe płotki, a jeżeli już ta szczytówka mocniej się, można powiedzieć, napina, naciąga, no to już są takie te płotki dziesięcio-piętnastocentymetrowe i te dwa leszczyki. Donęciłem sobie dwa razy po trzy kosze łowię, na, w ogóle nie łowiłem tutaj nad morzem na jakieś wałki, nie wałki, wszystko na luźno, oczywiście jakby z gliną, bo jest tutaj bardziej rozpraszającą, bo jest tutaj stosunkowo mm, głęboko. Nie brałem żadnej wiążącej z Wrocławia, ponieważ no jak sobie postanowiłem, a nie chodzę tutaj, nie jeżdżę po okolicznych sklepach, bo można, byłem w jednym i tak jak wspomniałem na wcześniejszym filmie, kwotowo to jest szok. No dobra, jeżeli coś się jeszcze ciekawego wydarzy, na pewno Wam y, powiem, pokażę. Trącenia są, czuję bicie na kiju, ale to są wszystko takie pyk, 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 pyk i zostawiaj. Często są wyssane robaki, mm, więc znowu tutaj by to można było łowić w tempo na małych haczykach i cienkich przyponach. Użyłem podbieraka na tym większym leszczyku, bo no jakbym wziął go na tak zwaną windę, to bym go po prostu zerwał. No dobra, o właśnie pyka, przesunę zestaw, mimo że jestem na bulecie, spróbuję.
No ale nic to nie dało. Ściągam i wczoraj, i dzisiaj jest trochę tych glonów na dnie i jeżeli się przesuwa zestaw, ściąga się glony, ściąga się i zielone glony, i brązowe glony, więc nie... O, mamy rybkę na końcu. No tak jak wspomniałem na przesunięciu zestawu, no dzisiaj chyba najmniejsza płoteczka, taka mikroskopijna. No dobra, jak coś się jeszcze wydarzy ciekawego, dam znać, jest godzina, jest równo południe. Dziękuję. Kanapeczki prosto z bagażnika. Słuchajcie, pod nogami Ola tutaj wyczaiła, że pod nogami pływają okonie, więc tylko spuszczam zestaw na dół pod nogami i <laughs> ciągnę. Normalnie tutaj pod brzegiem, tylko koszyk bez niczego na dwa, trzy białe. Oszukany feeder opadło na dno. Napinam lekko szczytówkę. Nie wiem, czy tu nie będzie zaczepów też, wiecie, no. I normalnie wziął, po pięciu, siedmiu sekundach wziął. O, już było trącenie. Wzięliśmy tutaj takie trzydziestocentymetrowe pływające przy powierzchni. Nie chcę robić tutaj, walić zanętą, no jak miałbym czerwone robaki, to byłaby pełna petarda. O, było już brania. Ale to teraz, kurde, chyba drobniczka jednak. Jakieś płotki, nie płotki, bo okoń na tej czternastce to by zasunął mi tak jak wcześniej. Szkoda, że akurat nie nagrałem. O, znowu puknęło.
Ale one bliżej tej łachy się tam się.
Jest. <laughs> Tylko ten teraz mikroskop, ten teraz maluszek, ale jest. No coś innego, słuchajcie, jakaś zabawa. Ten nawet nie wziąłby udziału w żadnych zawodach, można powiedzieć. Spróbujemy jeszcze raz. Ty, ale ty przed chwilą tutaj widziałaś naprawdę ładne. To były takie trzydziechy, nie? Tak bardziej na lewo, gdzie tam jeszcze?
Tylko bardziej na lewo. Ale duża.
Duży? Tak. Już spokojnie. Zobaczcie, jakie jaja.
Możesz to bliżej, żeby leszcza pokazać? Wiesz co, tylko nie do góry podbierak, bo to jest bardzo... Tak, tak. O, wypiął się. Znowu zaczęło padać, ale powiem wam tak, Mrzeżyno wymiata. Po prostu jest to tak fajnie, aż żałuję, że nie przyjechałem tutaj pierwszego dnia. Byłem w różnych miejscach i tutaj mi się chyba najbardziej podoba. Dość, że są ryby. Fakt, że nie biorą niesamowicie jakie wielkie, ale złowiłem, to był pstrąg. No tak, to był pstrąg, taki, mam nadzieję, że to no był pstrąg. Były leszcze, były płotki, były okonie. Niesamowite towarzystwo dookoła, które też przychodzą tutaj z tubylcy, przychodzą e, turyści. E, Poznałem takiego młodego chłopaka Filipa, który też sprzedał mi kilka fajnych newsów z życia tutaj, więc no, kontakty poleciały <laughs> też przy okazji subskrypcje, bo pytali, czy nagrywam, czy mam subskry- ile mam subów na kanale. No tacy przemili ludzie, że szok. No wakacje służą, mimo że już dzisiaj deszczowe, ale nie, no ja tu muszę wrócić. No zakochałem się w Mrzeżynie i tyle. No jeszcze zostało mi zanęty w koszyku dosłownie na dwa rzuty. Robaków już nie mam, więc tak jak wspomniałem wcześniej, czas już zakończyć naszą wędkarską przygodę na... O, bierze ryba. No, już więcej nie gadam. Dzięki. I tak pod sam koniec już taki fajny leszczyk. Woda, szczoteczka. Dzięki Kruszyn za sprzedanie patentu, bo od tej gliny i zanęty to jest poprzerzeźnia nad wodą. I wtedy wracamy z takimi brudnymi paluchami, a zawsze możemy w miarę możliwości sobie to zrobić nad wodą, a nie w domu, już jest o wiele lepiej. Trzymajcie się, na razie. Byłem tu dziewiąta dziewięć, mamy piętnastą osiemnaście, zapłaciłem dwadzieścia osiem złotych, ale naprawdę było warto, było warto.